Pyk. Dalej brzydki, ten sam człowiek. Dzisiaj jest plan taki, że gramy najpierw coś tam z CINKROFem, jakieś jeden na jeden w ligę, potem w szachy. Może o coś, jeszcze nie wiem. A, no i kto nie widział, bo pewnie spał, a pewnie było w chuj takich osób. Tak, jestem mistrzem Ligi Legend, oficjalnym. Oficjalny mistrz na koniec sezonu, nie zamierzam kurwa grać. Dostałem y, pocztówkę i, i magnesik z Dubaju, a wy co dalej kurwa pewnie nie macie nic z Dubaju. Beka on z was.
Siema kurewko, siema kurewko, siema.
Peterowski. Siema, siema kurewko, daj chwilkę jeszcze.
No tak, w ogóle wejdź sobie do mnie na streama, zobacz jak ja dzisiaj wyglądam. Jak zjeb.
Widziałem cię bez brody, wyglądasz jak totalny przypierdol.
No, wyglądam jak ty.
No.
<laughs> No.
Tego nie powiem, nie powiem, bo mi powiedzą, że odjebało.
Wyglądasz jak ja, tylko bez dwóch tytułów E U Masters. <laughs> Chodź Sylas jeden na jeden.
No, bo ja nie...
Ale gramy B O jeden o wszystko na Sylasie.
Czym jest wszystko?
O wszystko. Ja stawiam całe swoje życie, no to tak trochę sporo.
Przyjemność przejebać. <laughs>
Tytuł E U Masters? Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Sytuacja miłosna z Donata. Jebana tragedia. Dziewczyna, w której się zakochał od dwóch lat, nagle z jakimś typem, którego poznał randomowo, poznała randomowo w gierce, się spodobali. Czuje się jak jebane gówno, nawet żeby się jej spodobać. Kurwa, po polsku napisz to. Nawet żeby się jej spodobać, schudłem jebane dwadzieścia siedem kilo, bo byłem zalanym grubasem. Co teraz? Synkro, bo ty...
No ale to stary, jak ty kurwa dla niej chudniesz, dla jakiejś kurwa losowej szmuli, no to to jest problem. Musimy kurwa zacząć od tego. Po drugie, ty mówisz coś tam, że w gierce czy coś. No to to jest jakiś egirl, to nad chuj ty się przejmujesz. Wygraj dwa razy E U Masters i kurwa po problemie, stary.
Naprawdę, nawet z takiego gówna życiowego jak ja możesz stać się kimś. Dalej jebanym, ale kimś.
Co ty mówisz?
Także idź po swoje, mordeczko, i jak nie ta... Kurwa, jeszcze w girlu?
To, to mu kurwa doradziłeś!
Jesteś takim przypierdolem.
<laughs> To mu doradziłeś VYSOTZKY. No to chodź, to jeden na jeden rozjebie ci na tego Sylasa, bo to jest chuj.
A pierdolę, chodź na Irelię, co ty na to?
Ro-, nie, no na Sylasie cię rozjebie, chodź. Jaki jest masz nick? Ale ja nie umiem grać z Sylasem, to na, to na nim, to na nim jest presja.
Ej kurwa, no ale czy ty już...
O, to niezłe kurwa fight łapy życiowe.
<laughs>
<laughs> Ta.
A czekaj, kurwa, bo my się chowamy po krzakach, chowamy się czy nie?
No wychodź z tego krzaka, kurwa. Ale ci się ręce trzęsą, co?
No trochę ta, bo bardziej mnie ręka boli po wczoraj, wiesz? Że tyle trzymałem myszkę w ręce. Prawa.
Ale nudy. Na Sylasie.
No nudy w chuj.
To po co piknęliśmy? Nie mogliśmy Ireli zagrać?
No właśnie, kurwa, bo zapytałem cię przecież. Na Ireli są mega dymy.
Ty, my nawet Erykce nie możemy zabrać. To po co dodawać Erkę?
No, jak dodajesz, kurwa, no to nie jesteś zbyt inteligentny. Ale ty masz piąty, ja mam szósty.
No i co?
No, trochę strollowałeś.
Dlaczego?
Dobra, ja wygrałem. A, bo graliśmy kto przegra, tak? Wygrywa. Dobra. dwa jeden zero.
Ale cringe jebany, że to powiedziałeś na całą klasę.
Nie chce mi się kurwa grać, naprawdę mi się nie chce grać.
<laughs>
No, no nie chce mi się grać, no. Nawet, nawet erki nie mogę ci zabrać, rozumiesz, że nie mogę ci erki zabrać? To na chuj my gramy to jeden na jeden.
No to kurwa, a ja ci mogę zabrać Erkę?
No ale to po co gramy? Nie mogliśmy kogoś innego?
To chodź na Irelię, no.
No dobra.
Czy ja pokonałem podwójnego mistrza Masters, kurwa?
Ja chyba mam...
Nie mogę.
Dobra, już, już, już. Ale że ty to powiedziałeś.
Już, już, już.
Socki, jesteś takim zjebem.
<laughs> Pokonałeś gościa, co zero czternaście w lecu zrobił, nie ciesz się. No dobra.
<laughs> Plus jeden dla widza.
Masz rację w sumie. <laughs> Masz w sumie to masz rację. A ty, a dasz radę zrobić zero dwadzieścia?
No właśnie staram się, wiesz? Zobaczymy. Uuu, ale tańczy. Przecież ja nie umiem grać, to po co my gramy? Przecież ja dzisiaj nie grałem w ogóle w Lola.
A ja grałem dzisiaj w Lola.
No grałeś do piątej nad ranem.
No, no, no tak, ale to potem poszedłem spać. Czyli już jest nowy dzień dla mnie.
Co ja robię? Wypierdalam cię kurwa z tego czatu, kurwa. Na chuj ty takie pytania zadajesz, no ja pierdolę.
<laughs>
No co za chuj jebany, rozumiesz? Dobra, gramy w inną grę, nie chcę patrzeć na tego Lola. Gramy kurwa w inną grę, nie interesuje mnie w co, gramy w coś innego. Trzeba agresywnie, żebyś się pogubił. O kurwa, to nie, że się pogubiłeś.
Dobra, kurwa, nie grałem w te szachy, jesteś taki chujowy.
Dobra, idę kurwa coaching robić chyba widzów, bo to chuj, później sobie pogramy w to Minecrafta.
<laughs> Kurwa, nie mogę.
No ale ty się cieszysz, że kurwa w szachy wygrałeś z idiotą, no gratuluję ci.
Ale ty, ty jesteś, kurwa, nieważne w co zagram, kurwa, no. Halo, Raven, jak mam... Co, co ci, kurwa, nie gra w życiu?
Co mi nie gra? Jak na razie wszystko.
<laughs>
Dobra, to ja ci, dobra, powiem ci w skrócie, dobra?
Poczekaj, poczekaj, co robisz, CINKROF?
Zastanawiam się, czy... Czekaj, co ty kurwa, Raven, co ty odpierdalasz?
Ty, Raven, Ra- Raven, ile masz lat?
Yy, siedemnaście.
Ale stary, ale ty masz siedemnaście lat, co ty się przejmujesz? Czym ty się kurwa przejmujesz?
Ile?
siedemnaście, tak?
No tak, no, no.
No i o co chodzi? Opowiedz tą sytuację z tą dziewczyną.
Ale nic, bo kiedyś yy, około dwa lata.
Stary, wyłącz jeszcze ten jebany Black Mirror w tle, bo nie wytrzymam zaraz, to Black Mirror zajebany jest w tle, rozumiesz?
<laughs> Jebana mikrofala, kurwa, w tle jeszcze się obraca.
Ja pierdolę, no. Odcinek kurwa Black Mirror chyba czwarty z drugiego sezonu, no nie mogę go słuchać. Dobra, powiedz co z tą dziewczyną, no.
No. Dobra, było dwa lata temu, jak ją poznałem yy, w liceum i wtedy jakoś byłem strasznie gruby, chyba z osiemdziesiąt dziewięć kilo ważyłem na metr siedemdziesiąt jeden i strasznie mi się podobało po prostu. I po, po prostu ja się tak podpukiwałem przez te, nie wiem, dwa lata, około półtorej roku i postanowiłem w końcu, że chciałbym do niej zagadać, ale trochę się wstydzę swojego wyglądu. Postanowiłem, że w końcu pójdę na tą dietę i z pomocą mamy czy na przy innych kolegów, całej rodziny udało mi się schudnąć dwadzieścia siedem kilo około.
Ja pierdolę, dwadzieścia siedem kilo, poproszę Bogu na czacie.
No, i chcę właśnie się chciałem zbierać na siły, żeby w końcu jej powiedzieć, co czuję, ale e, graliśmy sobie w e, chyba Dead by Daylight i szukaliśmy jednego kolegę, żeby z nami zagrał, a jako że Więcej kolegów i really już nie mamy, którzy by z nami z chęcią pograli.
O jak Hindus brzmi.
Poszukaliśmy sobie na Discordzie takim, wiesz, fanowskim od Dead by Daylight i tam się pojawił taki, powiedzmy, Bartek i zaczęli oni tam razem grać i tak w ogóle i dzisiaj do mnie kolega ze szkoły podchodzi, znaczy dzisiaj na Discordzie mi mówi, że, że stary, że oni chyba ze sobą kręcą, bo ten Bartek powiedział, że jemu się ona podoba i ona w sumie mu też. I tak do końca nie wiem, co z tym zrobić, no to po prostu mi smutno.
Jebany Bartek.
No dobra, ale stary, jakie ty masz zainteresowania?
No lubię piłkę nożną, znaczy no lubię was oglądać, Xayoo Industries, ona w sumie też.
Ja nie jestem z xayoo Industries. Ona też ogląda? Ja pierdolę, stary, to, to wydaje mi się, że to...
Kurwa, co jak ona to widzi?
Słuchaj, to chyba nie jest wybranka życiowa, to sobie odpuść ją, stary.
Co jak ona to... Co, co...
Jak ona ogląda xayoo Industries, to chyba średnio, co?
Co... <laughs> Co jak ona to widzi?
No ale jaki to jest problem, że ogląda was, znaczy Wysockiego powiedzmy.
Ale wiesz, bo... Ale CINKROF się śmieje, spokojnie, to nie, nie bierz tego na poważnie.
Nie, dobra.
Tylko chodzi o to, co jak...
Dobra, chwila, bo, chwila, bo ty masz to zainteresowanie piłki nożnej, tak? To powiedz mi, stary, ty masz siedemnaście lat. Ja pierdolę, ja nie wiem, mama talerze zrzuca, proszę, no nie mogę po prostu mówić.
Te słuchawki mi spadły.
Mateusz, Mati, ty masz siedemnaście lat, masz przed sobą całe życie i musisz mi zaufać na słowo. Będzie takich dziewczyn dużo w życiu. To prawdopodobnie nawet nie jest twoja miłość życia. Nie chcesz skupić się na piłeczce, na oglądaniu Wysockiego
Na Lidze Legend pewnie, bo grasz.
i mieć po prostu wyjebane, czy ty po prostu już się zakochałeś?
Znaczy wiesz, w lidze to ja mam Silvera cztery, nie? A w piłę gramy sobie na Orliku.
Ale zobacz, ma...
Czy ty się tak mega w nią wkręciłeś? Bo co to było? To była przyjaźń?
No tak.
To co to było?
Nie no, chodzi o to, że po prostu lubię z nią spędzać czas, że mi się podoba, jest taka fajna z charakteru.
No dobra, a powiedziałeś jej o tym, że ci się podoba?
No nie, bo się, nie wiem, ty kiedyś gadałeś z jakąś dziewczyną?
No zdarzyło się.
Powiedzmy, gadałeś czy nie?
Zdarzyło się.
Na pewno?
Mm, tak, ja tak, VYSOTZKY nie, to mów do mnie.
No i chodzi o to, że jest taka bariera mentalna, wiesz o co chodzi, że podchodzisz do niej, zaczynasz się jąkać, nie wiem, pocisz się, stresujesz, nie wiesz co powiedzieć, nie wiesz jak zacząć, nie wiem, myślisz nad żartem pięć minut, żeby tylko tego nie spieprzyć, no wiesz o co chodzi.
No dobra, ale to słuchaj, to bądź naturalny, podejdź do niej i powiedz tak. Mega stresuję się przy tobie, bo jesteś kurwa zajebista, nie? I po prostu, no nie wiem, no aż cały się trzęsę na twój widok. No i ona wtedy mówi tak, ło kurwa, pogu, nie? Jak jest xayoo Industries, nie? Albo powie jajks, no i co? To i tak jest chyba spoko, jak powie jajks, nie?
No.
Przynajmniej sobie pogadacie.
Ej, dobra, jednak, jednak sobie wyobraziłem, jeżeli ona nas ogląda, ja myślę, że to są kurwa już pobite gary, bo kurwa, ja myślę, że ona to zobaczy.
To ty.
Nie, ona teraz siedzi na Discordzie z
A koledzy? A
O
chłopakami, grają
kole, koledzy też
kurwa.
coś. No, ko- koledzy to was, koledzy moi to akurat was jebią i mówią, że jestem cringe'owy, jak was oglądam.
oglądają nas, czy nie? <laughs> Jebą mnie, a kogo oglądają?
<laughs>
No właśnie nikogo z was nie oglądają, tylko siedzą i nie.
Ale kogo? Nie, nie mówię o, se- nie mówię o, o naszej ekipie, mówię ogólnie.
Szczerze to nikogo z Twitcha nie oglądają, tylko siedzą na YouTubie.
Dobra, jakie kurwy jebane, dęciar, dęciarskie.
<laughs> Słuchaj, słuchaj, Mati, Mati, mi się wydaje, że musisz, jak ona ma na imię?
Wiktoria.
Musi, wydaje mi się, że musi jak najszybciej ratować Wiktorię od tych widzów z YouTube'a, to przede wszystkim. I wydaje mi się, że tutaj miłość nie jest najważniejsza, tylko jej życie jest na szali, rozumiesz?
No niby.
Ciej.
E, powiedz mi, jak ten Bartek wygląda? Masz kurwa go na strzała, czy...
Właśnie wiesz, jaki jest problem, że jak oni go, ona go poznała, znaczy my go poznaliśmy przez internet i on po prostu ma dwadzieścia lat, ale nie jest stąd, on po prostu gdzieś indziej mieszka i to jest związek niby na odległość, wiesz, o co chodzi.
O kurwa, dwadzieścia lat.
Ale to czekaj.
Dobra, to się, to się rozsypie, spokojnie. A
Tak już.
No w teorii.
kurwa, widzieli się, cho- widzieli się chociaż raz, czy to jest taki związek jak w Minecrafcie?
Nie, bo ten Wojtuś nie, nie ma, nie ma rejsa na profilowym na Facebooku i to to wysłał jej na P V, jak wygląda. I bo, no nie wiem, debil.
I nie, nie widzie, czy nie widzieli się jeszcze i wszystko się opiera na zdjęciach, tak?
No niby widzieli, bo no, no nie widzieli się i ryly, ale widzieli się po ryju.
<laughs> Dobra, kurwa, nie mogę, taka to jest pojebana sytuacja.
Ale chwila, chwila, Mati, Mati, chwila, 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 bo ty mówisz, że ona jest fajna z charakteru, tak?
Tak.
A to by się coś nie pojebało?
Ale czekaj, no właśnie, to byś...
Co, czemu?
No...
No bo ona, ona go nigdy nie widziała, chłop jej wysłał zdjęcie losowe i ona wybrała jego zamiast ciebie?
Jest z tym chłopem, jest z tym chłopem.
Jak ty...
Ale chodzi o to, że mnie to jakby trochę rusza, bo jakby no nie będę się starał o niego.
Poczekaj, poczekaj, bardzo ważna kwestia. Jeżeli on spytał ją o związek i ona się zgodziła na to, pomimo tego, że go nigdy nie widziała i I R L i nawet go nie zna, to kurwa, to już powinieneś dawno zaświecić się lampka, że to ta typiara nie jest normalna.
Ona jest normalna, tylko chodzi o to, że ten, ten przygód.
<laughs> To nie mogę, ale ty sobie wmawiasz, Raven, ja chcę ci pomóc.
No.
Jakby kierujesz się za bardzo to takimi, nie wiem, uczuciami, że po prostu, nie wiem, wkręca ci się, że wiesz, że będziesz z tą laską do końca życia i tak dalej, a to jest bardzo wczesny etap. Ty powinieneś po prostu, wiesz, skupić się bardziej na sobie i też jak mówisz, że ty miałeś jakieś, czekaj, bo kurwa, jakieś donatę. No i chodzi mi po prostu o to, kolego, że jak ty mówisz, że ty miałeś nadwagę, tak?
Miałem potężną nadwagę.
No dobra, to mi się wydaje, że ty po prostu masz niskie mniemanie o sobie i wartość po prostu twoja jest bardzo niska. Jakby była niska, tak?
Samoocena.
Była niska. Więc ja bym się skupił po prostu bardziej na sobie.
No.
Skupiłbym się, nie wiem, na tym graniu w piłę, poznawaniu kurwa fajnych gości, kolegów, bo wydaje mi się, że jak się otoczysz fajnymi kolegami, to później to już wszystko poleci, bo koledzy zawsze będą. Dziewczyny kurwa przychodzą, odchodzą i kurwa wiesz jakie są dziewczyny, no przyjdzie ktoś lepszy od ciebie, tutaj ładniejszy, tu kurwa nie wiem, będzie miał więcej kaski i już będzie miała w ciebie wyjebane, rozumiesz? Więc chodzi mi o to, że jak ty dopiero wychodzisz ze swoich jakby kompleksów i stajesz się takim mężczyzną, tak, który widzi w lustrze, że no tutaj po-, powinienem popracować nad tym, tutaj nad tym, tutaj nad tym, no to stary, ty jesteś teraz w najlepszym etapie, na etapie poznawania siebie i ja bym po prostu, no odpuścił sobie nią, ją I jak ty będziesz jeszcze większym gigaczadem, że jeszcze kurwa poprawisz e, swój wygląd, charakter i tak dalej, to ona sama do ciebie wróci, kurwa. Ona wybrała jakiegoś ziomka, jak nawet nie widziała jego profilowego, stary. Nie wiem, pograj se z Wysockim, jak on jest idolem, jak VYSOTZKY szanuje swoich widzów, to pogra z tobą flexa, jak nie, no to cadek.
Ale ja też jestem, ja jestem sprawiedliwy, no jeżeli miałbym zagrać z nim, to musiał, to, to musiał...
No i co? I tyle widzę ode mnie, nie? Także powodzenia, VYSOTZKY, siema!
Ale ja ci powiem z mojego punktu widzenia tak, że jeżeli typiara się zgodziła na bycie w związku z typem, którego nigdy nie widziała, to ta typiara nie jest zbyt y, normalna.
Jak dobrze, że z moją byłą byłem po tej drugiej lepszej stronie X D teraz ja.
Ale po prostu mi jest trochę przykro, że tak no, że no wiadomo, że trochę moja wina, że nawet nie spytałem, czy ona by chciała ze mną być, czy coś.
Spójrz w lustro i pomyśl, że trochę tak za bardzo ci zależy, a nie jest tego warto. Bo jeżeli to jest tak, jak ty powiedziałeś, to ja bym uciekał, nie?
A, to by- no ty zawsze chyba przed dziewczynami uciekasz.
W każdym razie e, życzę ci powodzonka i, i, i więcej pewności siebie.
Nie no. No dzięki, Max.
A cię z gównem zmieszał? No kurwa, no poniekąd powiedział prawdę.
Słuchaj, małolata, krótka piłka z mojej strony. Robisz pałę czy nie? Tu jest zdjęcie, kurwa, mojego pindola. Albo robisz, albo nie. O fu, jaka brzydka pała. Nie będę.
Dobra, tak musisz podejść do tej dziewczyny, jak jesteś w friendzonie.
Hej, z tej strony Natalia, witam Was w filmie, w którym oprowadzę Was po naszym nowym domu. Pytałem na Instagramie, czy chcecie taki film.
Chyba nie będę czytał czatu do końca filmiku. Proszę się zachować. Możliwe, że jakiś moderator twitchowy to ogląda, <laughs> proszę. Być kulturalnym i tolerancyjnym.
A ja ubrań to właśnie mam z trzy cztery teraz, bo schudłam dużo i kupowałem, jak ważyłam siedemdziesiąt osiem kilo, ważę pięćdziesiąt dziewięć,
pięćdziesiąt dziewięć? Kurwa, tak się da? Wyobraź, jak ja mam sześćdziesiąt osiem, miałbym schudnąć do pięćdziesiąt dziewięć dziewięć kilo, a... O kurwa. A Natalia schudła z dziewiętnaście kilo, tak? Chciałem już powiedzieć, że... A dobra, ja nic kurwa nie chciałem, oglądam dalej.
więc teraz ubrań mam z cztery sztuki. Tutaj mamy super tablicę, macie sub, możecie zostawić, a tutaj jest data, którego się wprowadziliśmy, czyli
No, sub, da ktoś sub?
którego odsyła mi wiele osób.
Ale suczka o mój Boże zaraz wystrzeli krajgasmem mmm.
Mówiłem, zejdź z komputera i idź teraz do kuchni. E, spełniam waszą prośbę. I myślę, że nabyłam takie super moce kobiece, to myślę, że możemy iść lepiej w kuchni niż zazwyczaj.
Prawy drug.
Kubek Sandry z pupą Shiby, a to jest mój kubek e, z główką Shiby. I są takie super łyżeczki, takie uj, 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 fajne. W każdym razie podobają nam się i sobie z nich pijemy. E, I wychodzimy właśnie z kuchni, czyli krótko byłam jako kobieta w kuchni, ale co się zmieni. E, idziemy do jadalni. Jest piękny stół, w którym zrobimy może kiedyś jakąś wigilię, marzy mi się takie coś, ale brakuje telewizora, ale jest dużo miejsca na ścianach e, i możemy sobie na...
A czemu ona ma boj na koszulce sus?
Jakie boj na koszulce. Nie wiem, kurwa! Zaraz się wjebie w jakiegoś trapa, proszę! Aha, że tutaj. No nie wiem, kurwa, co mam ci powiedzieć? Ja nie wiem, co ktoś ma w głowie.
Jeszcze tak na szybko, tu jest kominek, będziemy go rozpalać.
Ja to oglądam.
Kurwa, co ja robię?
Ale jak to kobiety, dwie, trochę się tam temat rozjechał, zrobił się taki, że tak powiem, śliski. A propos śliskich rzeczy, to tutaj można śliskie sprawy załatwiać. To jest toaleta pierwsza właśnie. Tutaj macie rzecz na pranie. Mieliśmy największy problem w ostatnim mieszkaniu właśnie z ubraniami, jak to dwie kobiety mieszkają sobie razem obecnie. I zawalało nam połowę domu. I tutaj to jest najlepsze miejsce w tym całym domu, naprawdę.
Dajcie takie pytania, ja nie mogę na żadne odpowiedzieć, bo to jest kurwa pytanie typu trap. Ktoś powiedział trap? Proszę, kurwa! <laughs> Mnie to bawi, jak ktoś pisze, kurwa, on troluje na przykład. Po pierwsze to jest ona, a po drugie nie troluje, człowieku. Nie jest trolling.
Czy u weterynarza będą dwa kastracje?
Prowadziliśmy, ale to będzie Sandra sobie mieć pokój.
Susy oczywiście o psy chodzi.
I właśnie mówię, że nagrywamy to o trzynastej. Chmur.
No nie mogę, kurwa, patrzeć na ten czat jeszcze. Jeden mi napisze, kurwa, gaming room? Haha.
Jak myślisz, czy jak NOLIF idzie się odlać, to siada czy stoi?
Jak mam na to, jak kurwa mam na to odpowiedzieć, no? To nie było, ja jestem tolerancyjny. Wszyscy są tak, tak, tak samo ważni.
Subujcie, na razie i cześć.
Dzięki za ten świetny odcinek. W ogóle nie wiem, czy widzieliście w ostatnim filmiku z trampolin.
Jestem
O, jest pan Romek, nie? I to jest, witam, tu pan Romek. Biegłem za państwem oddać należne pieniądze, ale niestety już nie te lata i nie ta waga, więc uciekliście. Tak jak pan powiedział, zgłaszam się po nagrodę w komentarzu. Miło było razem popykać. To jeszcze jest chuj, ale <laughs> potem wszedłem w ten kanał i tu kurwa <laughs> idole. Wielka Leon. <laughs> Bartosz Kurek Kres. <laughs> A Bartosz Kurek bez volleyball, volleyball player, the best volleyball player, Mariusz Wlazły. Prawdziwy pan Romek.
Niektórym może się wydawać, że na przykład jak mam ciemno w pokoju, to może, że jakiś potwór mnie złapać z boku albo coś.
Kurwa, taka sztuczka.
Ale yy, ktoś mnie chroni tutaj. Otóż jest to Papaj.
<laughs>
<laughs> Pomógł mi też wbić Immortala, prawie najwyższą rangę w, w Valorancie ostatnio.
Dobra.
I chciałem się pochwalić. I no.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Zajebiste. Dzięki. Spoko, ziomek.